Słuchajcie, dziś wielka niespodzianka w przedszkolu. Zawsze przyjeżdżają do nas aktorzy i grają dla was przedstawienie. Ale dziś przyjechali najwspanialsi aktorzy. Wasi rodzice przygotowali dla was cudowny prezent. Bajkę o Jasiu i Małgosi. Więc jak w prawdziwym teatrze przedszkolnym dużymi brawami witamy wywołamy aktorów.
Posłuchajcie. Oto bajka. Stara bajka samograjka. Ale dla was, daję słowo, wymyśliłam ją na nowo. Jeśli nie znacie jej, to poznacie. A było tak. W małej chacie, od ludzkich osiedli z dala, mieszkała rodzina drwala. Z czterech osób złożona. Był więc drwal, jego żona i jak to się w bajkach kleci, było także dwoje dzieci. W waszym wieku mniej więcej. Ja piosenkę im poświęcę. Przysłuchajcie się piosence.
Mieszkamy w chatce drwala, tra la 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 tra la la. Naszą chatkę las okala, tra la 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 tra la la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Razem kochamy się, Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy słuchamy się, tra la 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 la. Każdy ptak nam w lesie śpiewa, tra la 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 tra la la. Znamy w lesie wszystkie drzewa, tra la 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 la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, Jaś i Małgosia. Murem skradamy się, wilkom nie damy się, tra la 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 la.
Dzieci kochane, śpiewacie cudnie, ale już minęło południe. Ojciec czeka na obiad w lesie. Dziś Małgosia kobiałkę zaniesie.
Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja się troszeczkę boję.
Dlaczego puszczać ją samą? Pójdę z Małgosią, mamo.
A kto mi w domu pomoże? A kto posprząta w oborze? A kto zamiecie w komorze? No dobrze już, tym razem pozwalam wam iść razem. W kobiałce jest chleb, jest mleko, a tu gorące pierogi. Nie zbaczajcie więc drogi, lećcie szybko jak dwa szczy- szczygły, by pierogi nie wystygły.
Już biegniemy, mamo droga. Pamiętamy o pierogach.
Pa!
A...
Pa!
Spójrz, zobacz, spójrz, Małgosiu, jakieś zwierzę.
Ojej, Jasiu, strach nie bierze, wszak to wilk. Jest pewno zły, bo okropnie szczerzy kły. Uciekajmy.
Wilk jest prędszy, on po śladach nas wywęszy.
Wilk jest panem w lesie, a gdy jeść mu chce się, idzie sobie w las w głąb, żeby znaleźć coś na ząb, trzeba szybko zjeść. I cześć! Oto widzę biało, co mi z nieba spadło. Idzie jakiś smaczny kęs, idzie para świeżych mięs, trzeba szybko zjeść.
I cześć!
Ruszam prosto na nie, będę miał śniadanie. Chyba to są owce dwie, do nich język aż się rwie. Trzeba szybko zjeść.
I cześć!
Patrz, on prosto ku nam zmierza, tak się boję tego zwierza, uciekajmy.
Ja nie radzę, bo choć tu sprawuję władzę, choć mi w brzuchu burczy z głodu, ale wilki z mego rodu tym się szczycą od stuleci, że nie krzywdzą małych dzieci.
Dziękujemy ci, wilku, za to.
Jadła wyrzekam się z własną stratą. Zmiatajcie stąd, do widzenia. Już nie drażnijcie mi podniebienia. Idźcie prosto przez polanę, ja o suchym pysku zostanę.
Lećmy, Jasiu, tędy, przez knieje.
Wilk na szczęście pierogów nie je, a tato je lubi i czeka. Słyszę już jego głos z daleka.
Zetnę sosnę, sosnę, zetnę będą sosny, deski świetne, piło żni, siekierą wal, róbcie to, co każe drwal. Chodzić na wyręby, ścinać graby, ścinać dęby, piło żni, siekierą wal, róbcie to, co każe drwal. Piłuje mąki goły, to się nada do budowy, piło żni, siekierą wal, róbcie to, co każe drwal. Zawiozę do szkoły, będą z niego piękne stoły, piło żni, siekierą wal, róbcie to, co każe drwal.
Przynieśliśmy, tato, kubiałki, lecz pierogi wystygły już całkiem.
Pierogi są smaczne z grzybami, a te grzyby zbieraliśmy sami.
Co? Pierogi? A to ci dopiero! Zamachnąłem się właśnie siekierą. Zostawcie kobiałkę, zjem potem, a wy zmykajcie z powrotem, bo tu wkoło drzazgi lecą, a ja popracuję nieco, nie mam czasu do stracenia.
Żegnaj, tato.
Dziękuję. Wracajcie tą drogą na wprost.
Do widzenia.
Słyszysz, Jasiu? Śpiewa drozd.
Małgosiu, nie drozd, lecz pliszka.
Popatrz, jaka dziwna szyszka.
Na szyszkę trochę za gładka. Spójrz, to przecież czekoladka.
Tu jest irys, tu cukierek. Ktoś się poukładał w szereg.
Ktoś się poukładał w szereg, jak w sklepie taki równiutki.
Tam dalej leżą ciągutki.
Wyborne.
I słodkie szalenie.
Trzeba napełnić kieszenie.
Najeść się też nie zawadzi. A dokąd ta droga prowadzi? Bo tam dalej na odmianę widzę krówki rozsypane.
Ach, a tu znów inne słodycze. Jak dużo, wprost ich nie zliczę. Marmoladki, czekoladki rosną wprost jak leśne kwiatki.
A to ci dopiero przygoda. Nie zjemy wszystkich, a szkoda.
Stój, popatrz. Domek z piernika. Czy to sen? Nie, domek nie znika. Gdzie popatrzyć, wszędzie piernik. Zbudował go chyba cukiernik.
Zaraz kawałek ułamię. Pyszny, trzeba zania- zanieść mamie.
Patrz, Małgosiu, na tę ścianę. To pierniki lukrowane.
A z tej strony nadziewane. Skosztuj, czy czujesz smak róży?
Ułamiemy kawał duży. Kiedy mama go dostanie, będzie miała używanie.
Dość długo dzieci drwala zbierały łakocie, ani myśląc o powrocie. A domkiem z pierników tak były zajęte, że dały się wziąć na przynętę. To właśnie czarownica zła i gniewna srodze rozsypała słodycze na drodze i w ten sposób zwabiła Jasia i Małgosię. Czarownicę zaś poznacie po głosie.
Pora! Cóż to za przybłędy? Mają śmiałość chodzić tędy? Kto mi domek z pierników objada? O, to zuchwalstwo nie lada!
Jasiu, słyszysz? Ładne rzeczy. Ktoś nam okropnie złorzeczy.
Jestem groźna czarownica,
Ha, ha!
Zna mnie cała okolica,
Ha, ha!
Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, uha, ha. Mam ja wilka na usługi, ha, ha. Czy to słoki, czy szalugi,
Ha, ha!
Wicher wieje, z nieba leje, ja się śmieję,
Uha, ha!
Piernikami dzieci nęcę, ha, ha. Kto tu wszedł, niech idzie więcej, ha, ha.
Pies się grzeje,
Ja się śmieję, ha, ha.
Smażę, parzę znowu w kotle, ha, ha. A jak jeżdżę, to na miotle, ha, ha. Trzaska pnie, ja się śmieję, ja się śmieję, ha, ha.
Słyszysz, co ona śpiewa? Jasiu, Jasiu, będzie krewa.
Dawno miałam na was chrapkę, wpadliście w moją pułapkę. Droga do mnie wydawała się słodka. A czy wiecie, co was teraz spotka?
Myśleliśmy, że te pierniki są dla nas.
Niezły z ciebie ananas.
Myś, niepotrzebnie pani się złości. Myśmy przyszli do pani w gości, a przecież ludzie w Polsce słyną z gościnności.
Niech nas pani wypuści.
Wypuścić was? O juści, zaraz w szpony was pochwycę i poznacie czarownicę.
Pani tylko tak straszy.
Nauczyciel w szkole naszej od dawna uczy nas przecie, że czarownic nie ma na świecie.
Co? Tego was uczą w szkole? Ja drwić z siebie nie pozwolę. To zuchwalstwo daję słowo. Kim więc jestem? Owcą, krową, a może po prostu sową? W mojej szkole jest inaczej. Kto nie wierzy, ten zobaczy. Będę trzymać was pod kluczem. I upasę, i utuczę. Bo nie lubię chuderlaków. Mięso chude jest bez smaku, a w dodatku łykowate. Potem wrzucę na łopatę i pod blachą wczesnym rankiem upiekę was z bajerankiem.
Proszę pani, ja nie wierzę. Nawet wilk żarłoczne zwierzę, choć był głodny, nas oszczędził.
Wilk ma w lesie dość żołędzi, to punkt pierwszy. A punkt drugi, wilk jest u mnie na posługi. Kiedy sidła swe zastawię, on już wie, co piszczy w trawie. Może nawet szpetnie szczeknie, ale łupu mego nie tknie.
My jesteśmy dziećmi drwala, tato jeść nas nie pozwala.
On siekierę ma ze stali i siekierą mocno wali.
On ma także ostrą piłę, jeśli pani życie miłe.
Dość już, więcej ani słowa. Klatka dla was jest gotowa. Wilku, hej, mój wilku bury, do mnie wysuń swe pazury. Pokaż kły zuchwałej parce.
Nim zawołasz po raz...
I niech skończą się te harce.
Nim zawołasz po raz drugi, jestem już na twe usługi.
Ojej, wilk był grzeczny, gładki, teraz wpycha nas do klatki.
Wilku, nie drap tak powoli!
Delikatniej, bo ją boli. Czy to jest obyczaj wilczy?
Niech kawaler lepiej milczy. Przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń? Będzie pieczeń.
Ja zabieram klucz do klatki, a wam daję czekoladki, marmoladki i karmelki, strucle, ciasta, piernik wielki, wór irysów i ciągutek. Jedzcie, by przyspieszyć skutek. Sprawiam ucztę. Na tej uczcie należycie się utuczcie, bo gdy wam przybędzie ciała, to ja będę ucztowała.
Pani jest bez serca!
Pani jest ludożerca!
Przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń? Będzie pieczeń.
Poszła sobie bor, las, borem lasem, pewnie wróci przed wieczorem, słodyczami nas upasie, no i zje po pewnym czasie.
Niby ładna, niby młoda, a taka niedobra, szkoda.
Trzeba pójść po rozum do głowy. Popatrz, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie. Z drutu tego różne rzeczy robię, a tym razem w sposób chytry przerobię mój drut na byty. Rozsuniemy trochę kratę. Ty ciśnij na tę, a ja na tę. Mocniej, mocniej jeszcze ździebko.
Jasiu, ty rękę masz krzepką, a ja?
Pchaj łokciem, kolanem. Teraz już tam się dostanę. Jestem w zamku. Drutem kręcę. Mam trochę za krótkie ręce.
Musisz się przycisnąć więcej.
Opór w zamku nieco słabnie.
Ach, jak ty to robisz zgrabnie, majster z ciebie i mądrala, znać, że jesteś synem drwala.
Co to? Czy to zamek się zatkał? Nie, to już otwarta klatka.
Już jesteśmy wolni, brawo, uciekajmy teraz żwawo.
Uciekajmy, zmrok zapada.
Ciszej! Ktoś ku nam się skrada. To na pewno czarownica. Skryjmy się, bo sierp księżyca rzuca na nas swoje światło.
Teraz uciec już niełatwo.
Co to? Klatka jest otwarta? Gdzie więźniowie? Cóż do czarta? Pewnie w kącie się zaszyli. Odezwijcie się w tej chwili. Prędzej. Nie ma żartów ze mną, wnet was znajdę, choć jest ciemno. Zrewiduję klatkę całą.
Patrz, Małgosiu, mamy gratkę. Podkradnijmy się czym prędzej i zamknijmy w klatce jędzę. No to bierzmy się do dzieła, by nam jędza nie umknęła. Jeden ruch druciany, hops i drzwiczki już zamknięte.
W klatce ich nie ma. A co to? O smarkaczu, o niecnoto. Nie uwięzić tak szkaradnisz. Ciężka na was kara spadnie. Wilku, hej, mój wilku bury, do mnie wysuń swe pazury. Ostre kły i zęby ukaż. Wilczą paszczą dzieci ukaż.
Jestem pani czarownicą, ale tym się właśnie szczycą wszystkie wilki z mego rodu, że choć kiszki burczą z głodu, żaden z nich nie skrzywdzi dzieci. I tak jest już od stuleci. Żegnaj! Niech się chce, co dzieje. Ja odchodzę dalej w knieje.
No to koniec już zabawy. Chodźcie do mnie bez obawy. Powiem wam, jak stoją sprawy. Lubię sobie pożartować i was chciałam wypróbować. Nasza bajka się nie liczy. Tu jest fabryka słodyczy. Za drzewami z tamtej strony stoją szklane pawilony. A te wszystkie czekoladki, marmoladki, raczki, krówki spadły dzisiaj z ciężarówki. Ja pracuję w magazynie, odpowiadam, gdy coś zginie. Towar ten to rzecz nie tania, a wy właśnie bez pytania pozrywaliście pierniki. Chciałam was ukarać, smyki, bo cudzego się nie zjada.
Więc to była maskarada?
Więc te dziwy się nie dzieją?
Czarownice nie istnieją?
O tym wiecie już ze szkoły. To był tylko żart wesoły. Na nim bajka jest oparta. Czy nie znacie się na żartach?
No a wilk? Co tam wśród sosen? Gadał do nas ludzkim głosem?
To nie wilk, to pies po prostu, lecz wyższego nieco wzrostu. Czuły, mądry, tresowany. Czy nie znacie tej odmiany?
Lecz on gadał najwyraźniej.
Chyba w waszej wyobraźni. Pies nie gada, tylko szczeka.
Hał, hał!
A on szczekał już z daleka.
Wilk się nam przywidział, szkoda.
Piękna była to przygoda.
No to bardzo przepraszamy, tak nam przykro, proszę pani.
I wracamy już do mamy.
Powiem wam na pożegnanie, żeście dzielni niesłychanie. Za to każdy z was dostanie po pudełku czekoladek, a dla mamy, na wypadek, gdyby bardzo się gniewała, będzie ciastek torba cała. Jaś może sam je dobrać.
Pani dla nas taka dobra.
Moja dobroć was zachwyca. Przecież jestem czarownica. Ale o tym sza, nikomu. Teraz lećcie już do domu.
Do widzenia.
Bądźcie zdrowi, lećcie tędy ku domowi.
Tak się kończy nasza bajka, tralala, tralala. Stara bajka, samograjka, tralala, tralala. Bajka nazywa się Jaś i Małgosia, tu już urywa się Jaś i Małgosia. Co z bajką łączy się, to dobrze kończy się. Tralala, tralala, tralala.
To są
Brawo, brawo. Takie pyszne pierniki dla dzieci. Najpiękniejsza bajka, prawda? Piękna. Piękna. Ślicznie dziękujemy Państwu.
Zaraz.
Cisza.
Proszę bardzo. Każdy dostanie.